Złość małego lwa. W dżungli, na skraju ogromnej, zielonej polany, mieszkał mały lew, którego nazywano Lwiak. Mały lew był bardzo odważnym i wesołym zwierzątkiem, ale miał jeden problem: często wpadał w złość. Złość pojawiała się, kiedy coś szło nie tak, jak chciał. Czasem, gdy nie dostawał swojego ulubionego jabłka, albo ktoś przerywał mu zabawę, lwiak czuł, jakby w jego brzuszku rosła burza, a w głowie mętlik. Jednego dnia młody lew bawił się na polanie, rzucając kamyczki do jeziora. Jego przyjaciel małpka Piku przyszła do niego z piłką. Lwiaku, zagraj ze mną w piłkę! Zapytała radośnie. Lwiak poczuł, jak jego serce bije mocniej. Dlaczego zawsze musisz przeszkadzać mi w zabawie? Powiedział złośliwie. Małpka była zdziwiona, ale szybko pobiegła, czując się smutna. Złość, która w lwiaku rosła, nagle wybuchła jak burza. Zamiast przeprosić, młody lew rzucił piłkę na ziemię i popędził do swojego ulubionego miejsca pod drzewem. Siedział tam z założonymi łapami i zaczął myśleć o tym, co się wydarzyło. Nagle do jego uszu dotarł spokojny głos. Cześć, lwiaku. Widzę, że coś cię zasmuciło. To był mądry słoń, który mieszkał w pobliżu. Był bardzo cierpliwy i znał wiele mądrości o życiu. Lwiak podniósł głowę i powiedział: Mam dość tej złości. Czasami czuję się, jakbym miał w sobie burzę, której nie potrafię opanować. Co mam zrobić, żeby nie ranić innych? Słoń usiadł obok i spojrzał na małego lwa z uśmiechem. Złość to naturalne uczucie, lwiaku. Każdy z nas ją odczuwa, ale najważniejsze, by umieć z nią pracować i wyrażać ją w sposób, który nie sprawia, że czujemy się jeszcze gorzej. Wiesz, jak to zrobić? Lwiak pokiwał głową, ale wciąż był zdezorientowany. Jak mam to zrobić? Często czuję, że nie mogę już tego wytrzymać. Słoń uśmiechnął się szeroko. Złość to jak wielka fala, która przychodzi, ale kiedy się uspokoi, może stać się spokojną wodą. Musisz nauczyć się, jak tę falę uspokoić, zanim stanie się burzą. Mam kilka sposobów, które mogą ci pomóc. Chcesz się ich nauczyć? Mały lew patrzył na słonia z nadzieją. Tak, bardzo chcę.
Pierwszym krokiem jest zatrzymanie się i zauważenie, kiedy złość zaczyna rosnąć w tobie. Kiedy poczujesz, że robi ci się gorąco, zrób głęboki oddech, jakbyś napełniał swoje płuca powietrzem, a potem powoli wypuszczaj je na zewnątrz. To pomaga w uspokojeniu się. Słoń pokazał lwiakowi, jak to zrobić. Wziął głęboki wdech, trzymał powietrze przez chwilę, a potem powoli wypuścił je z ustęp. Spróbuj, lwiaku, poczuj, jak złość zaczyna opadać. Lwiak zrobił, jak mu powiedział słoń. Zatrzymał się, zamknął oczy, wziął głęboki oddech, a potem powoli wypuścił powietrze. Czuł, jak jego ciało staje się lżejsze. To działa! Powiedział zaskoczony. Ale co dalej? Drugi sposób to wyrażenie swoich uczuć w sposób spokojny. Możesz powiedzieć, co cię zdenerwowało, ale w taki sposób, by nie ranić innych. Na przykład, zamiast krzyczeć, możesz powiedzieć: czuję się smutny, bo chciałem pobawić się w spokoju. Kropka. Wtedy inni będą wiedzieli, jak się czujesz, a ty nie będziesz wybuchać złością. Lwiak zamyślił się. To znaczy, że mogę powiedzieć, co czuję, ale spokojnie, prawda? Dokładnie tak. I pamiętaj, że nie musisz rozwiązywać wszystkiego od razu. Jeśli poczujesz, że nie potrafisz mówić o swoich uczuciach, możesz zawsze udać się na chwilę w miejsce, gdzie poczujesz się bezpiecznie i spokojnie. Usiądź, zamknij oczy i pomyśl o czymś przyjemnym, na przykład o pięknym wschodzie słońca czy o swojej ulubionej zabawie. To pomoże ci wrócić do równowagi. Lwiak zaczął rozumieć. Więc, jeśli będę odczuwał złość, mogę zrobić głęboki oddech, wyrazić to, co czuję w sposób spokojny i dać sobie chwilę na uspokojenie. Tak, lwiaku. I pamiętaj, że złość to tylko jedno z wielu uczuć, które przeżywamy. Ważne jest, by nauczyć się ją rozumieć i wyrażać w sposób, który nie sprawia, że inni czują się źle. Każdy ma swoje złości, ale kiedy się nimi dzielimy z szacunkiem, czujemy się lepiej. Mały lew uśmiechnął się szeroko. Dziękuję ci, słoniu. Teraz wiem, jak radzić sobie ze złością. Następnym razem, gdy poczuję, że złość rośnie, zrobię głęboki oddech, powiem, co czuję i znajdę sposób na uspokojenie się. Słoń skinął głową. Pamiętaj, lwiaku, że masz w sobie siłę, by kontrolować swoje uczucia. Każdy dzień to nowa szansa, by stać się jeszcze mądrzejszym i spokojniejszym.
Lwiak wrócił do swojej polany, gdzie spotkał Pikusia. Tym razem, zamiast krzyczeć, powiedział: Piku, przepraszam, że byłem zły. Chciałem pobawić się w spokoju, ale to nie oznacza, że muszę się złościć. Chciałbyś pograć w piłkę? Piku uśmiechnął się szeroko i razem wesoło pobiegli na polanę, grając w piłkę przez całą godzinę. A lwiak wiedział już, że złość nie musi być czymś, czego się boimy. Zawsze można ją przeżywać spokojnie i mądrze.